Skierowałem tym oto pismem z dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do tego oto pana, to jest podinspektor Andrzej Kułaga, komendant Komisariatu Policji cztery w Krakowie, pismo, w którym złożyłem zawiadomienie, podałem podstawę prawną, o możliwości popełnienia przez prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden niedopełnienia obowiązków i działania na szkodę interesu publicznego i mojego interesu prywatnego przez przekazanie urzędnikom Komisji Europejskiej Unii Europejskiej prawa do negocjowania z firmami Pfizer Incorporated i Moderna Incorporated cen szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście dla Polski. W uzasadnieniu podałem te informacje, które przedstawiłem, również prezentując źródła przed chwilką Państwu. No i poinformowałem pana podinspektora Kułagę, że w dniu ósmego lipca o godzinie dwunastej trzydzieści stawię się osobiście w Komisariacie Policji cztery w Krakowie przy ulicy Królewskiej cztery, żeby być przesłuchanym w sprawie tego złożonego przeze mnie zawiadomienia. Złożyłem wniosek, żeby przygotowano urządzenie rejestrujące dźwięk i obraz, yy, zatem żeby mnie można było nagrywać w tym, co będę zeznawał. I złożyłem również wniosek, żeby przygotowano komputer z dostępem do internetu, żebym mógł zademonstrować przesłuchującemu mnie funkcjonariuszowi policji dowody, na które będę się y, powoływał. Proszę Państwa, y, nie dowiedzielibyśmy się nigdy, jak nam Morawiecki negocjował ceny i jakie wynegocjował, to znaczy wynegocjował, jakie dla niego wynegocjowano, czyli dla nas, za jego zgodą, gdyby nie hakerzy. Brawo hakerzy. Kawał dobrej roboty. Okazuje się, że nie wszyscy tak myślą. Proszę Państwa, jakże szczerze ich nienawidzą dziennikarze z T V P S A, w tym z T V P Info. Jezu, jak oni po nich jadą. Oglądam ich rano przy śniadaniu i ich gości. Klarenbacha, Ziemca, Bugałę, Ogórek z tym, a jak, no, z tym partnerem, co z nim występuje bez przerwy. Nie dość, że mam rzeczywiście wiele powodów do radości przy śniadaniu, fajnie mi się na wesoło dzień zaczyna, no to teraz słyszę, jak jadą od rana razem z gośćmi na, na tych właśnie hakerów. A to przecież tylko dzięki hakerom wiemy, powtórzę jeszcze raz, jaką wydajemy kasę i kto za nas negocjował.